Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o marchwi. Będziemy rozmawiali o marchwi w kategoriach uprawy, sprzedaży, zakupu. Taki poradnik będzie też dla konsumentów. Powiem, dlaczego warto kupować, jaką marchew kupować. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj w tym odcinku jak najwięcej informacji dla Was przekazać. Nie pokażę Wam za dużo, natomiast postaram się tutaj jak najwięcej informacji dostarczyć. Słuchajcie, jeżeli chodzi o marchew uprawną, bo taką tutaj widzicie, to jest to podgatunek lub odmiana właśnie w zależności od systemu marchwi zwyczajnej z licznymi odmianami jadalnymi i pastewnymi. Ogólnie, jeżeli chodzi o samą marchew, to tak pokrótce pochodzi z Azji i tutaj wyhodowano liczne odmiany o korzeniu białym i zwłaszcza pomarańczowym, które z czasem wyparły w uprawie pierwotny typ fioletowy, więc nawet słuchajcie, możemy się spotkać z fioletową marchwią. Najczęściej w sklepach jest sprzedawana właśnie ta marchew, ze względu na to, że ludzie ją częściej kupują, klienci ją częściej kupują, używają, więc dlatego ta się sprzedaje. Jeżeli interesuje Was jakaś, nie wiem, podgromada, to są rośliny nasienne, ale myślę, że tutaj większość osób to nie interesuje. Przechodzimy do spraw konkretnych, takie jakie być powinny. Jaka uprawa? Słuchajcie, jeżeli chodzi o marchew, to w Polsce jest uprawiana od bardzo dawna. Jednocześnie jest jednym z najchętniej hodowanych u nas warzyw. Też z tego względu, że się sprzedaje, jest to po prostu podstawa warzyw. Szacuje się, że areał upraw to około 31,4 tysiąca hektarów, co daje trzecie miejsce w kraju. Więc jeżeli chodzi o większe zainteresowanie, no to tylko kapusta i cebula ma. Natomiast nic dziwnego, że marchewka wraz z ziemniakami, pomidorami i białą kapustą stanowi źródło witaminy C, głównie w diecie właśnie nas, Polaków. Jest łatwa w uprawie, a dodatkowo bardzo smaczna. W sklepie, słuchajcie, możecie się spotkać z różnymi gatunkami marchwi. To aż tak może nie jest istotne, bo one w większości, nie zawsze, ale wy za dużej różnicy nie zauważycie, smakują podobnie. Natomiast zaraz to wszystko Wam przedstawię. Słuchajcie, marchewka, jakie tutaj rodzaje występują. Wbrew pozorom marchewka nie zawsze musi być czerwona lub pomarańczowa. Na rynku są dostępne również rodzaje w innych wersjach kolorystycznych: biała, żółta, fioletowa czy czarna. I za pomarańczowy kolor najpopularniejszej właśnie odmiany marchewki odpowiadają tak zwane związki karotenoidy, tak zwane, słuchajcie, i tutaj te właśnie karotenoidy są ogromnym plusem tych karotenoidów jest to, że jednocześnie są przeciwutleniaczami, a zatem zatrzymują właśnie generację szkodliwych dla organizmu ludzkiego wolnych rodników.
Więc marchewka zawiera sobie wszystkie właśnie rodzaje tych karotenoidów, w tym prowitaminy A, z której następnie w wyniku syntezy w organizmie człowieka powstaje właściwa witamina A. Marchew to jedno z najlepszych źródeł tej cennej właśnie dla zachowania dobrego wzroku substancji. Także pierwszy plus to właśnie poprawa wzroku. Witamina A w marchewce, słuchajcie, pochodząca z marchewkowego beta-karotenu, jest odpowiedzialna nie tylko właśnie za prawidłowy wzrok, wzmacnia również działanie układu immunologicznego, łagodzi trądzik i nadaje skórze piękny kolor. To jak myślę, że tutaj większość ludzi o tym wie. Przyspiesza także opalanie oraz przedłuża trwałość opalenizny, więc to <laughs> na pewno też szczególnie latem na plus. Również warto pamiętać, że nadmierne spożycie właśnie soku z marchwi może wywołać hiperwitaminozę A. Nadmiar tej witaminy może prowadzić do problemów ze wzrokiem i cerą, a także nadpobudliwość i pomarańczowe zabarwienie skóry, ale to wierzcie mi, że to naprawdę trzeba tyle tego soku wypić, że raczej wątpię, że ktokolwiek dziennie tyle aż tego soku wypije. Ja tutaj nawet nie mówię o litrze dziennie, tylko to są naprawdę bardzo duże ilości, więc tym bym się w ogóle nie przejmował. Jeżeli chodzi o wartości odżywcze, moi drodzy, to nie tylko witamina A znajduje się w marchewce, są w niej także witaminy z grupy B, jakiś kwas foliowy, witamina E, witamina K i wiele minerałów, magnez, potas, cynk, fosfor, sód, żelazo, wapń. Więc widzicie, jest tego naprawdę dużo. Marchew dodatkowo stanowi świetne źródło błonnika i węglowodanów, zawiera właśnie białko i przy tej różnorodności składników ma jednocześnie niewiele tłuszczu, jest niskokaloryczna. Więc to taka dość, jak to mówią kolokwialnie, bomba witaminowa, składająca się z różnych minerałów. Dodatkowo super dla osób na diecie, jakiejś na przykład odchudzającej. Jeżeli chodzi o właściwości prozdrowotne, moi drodzy, to marchewka ma właściwości antynowotworowe. Wynika to ze specyfika beta-karotenu, będącego właśnie przeciwutleniaczem. Marchew zapobiega rozwojowi właśnie raka prostaty, jamy ustnej, przełyku, pęcherza moczowego czy krtani. Doskonale przeciwdziała także miażdżycy, a wyciągi z tej marchewki podaje się pacjentom głównie z chorobą wieńcową. Także tutaj marchewka pozwala bowiem zwiększyć przepływ krwi do serca. Również przeciery z marchwi pomagają niemowlętom i cierpiącym na zaburzenia trawienia. To samo tyczy się osób starszych. Marchewka działa również przeciwpasożytniczo i jest zalecana dzieciom dotkniętym właśnie zakażeniem owsikami. Świetnie sprawdza się, słuchajcie, jako środek wzmacniający przy anemii, niedowidzeniu, suchości oczu i skóry. Również jeżeli chodzi o cukrzycę, to warto powiedzieć, że jedyna choroba, przy której trzeba uważać za spożywanie marchewki, to cukrzyca, ponieważ chorzy na cukrzycę typu drugiego powinni jeść jedynie surową marchewkę, gdyż po przygotowaniu jej indeks glikemiczny wzrasta. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Jeżeli chodzi o dzieci, no to u których w diecie właśnie wcześniej pojawiły się warzywa okopowe, częściej występowała cukrzyca w wieku dorosłym. To samo tyczy się zaburzeń funkcjonowania trzustki. Mimo to marchewka właśnie jest jednym z najzdrowszych, bogatych w składniki odżywcze warzyw. Także krótko mówiąc, naprawdę warto, słuchajcie, ją spożywać.
Warto wprowadzić właśnie do diety, zwłaszcza że sprawdza się nie tylko w przypadku zup, sałatek i surówek, ale również w przypadku deserów, jeżeli byście chcieli coś zrobić. W Polsce jakieś torty, placki, dżemy z marchewki nie są zbyt popularne, natomiast no, warto ich spróbować, nawet jeżeli byście gdzieś pojechali na przykład za granicę. Jeżeli chodzi o właściwości zdrowotne, to ze względu właśnie na właściwości, moi drodzy, marchewka wywiera pozytywny wpływ na nasz organizm i przede wszystkim, tak jak wspominałem, ta luteina, witamina A świetnie wspiera wzrok, jest pomocna w profilaktyce zaćmy, jaskry, problemów z ostrością widzenia, a beta-karoten właśnie nadaje skórze naturalny koloryt, dzięki temu zwalcza nadmierną bladość. Dodatkowo właśnie ten związek wspiera naturalną odporność organizmu i prowitamina A dodatkowo wykazuje dość silne właściwości przeciwnowotworowe, przede wszystkim aktywnie zapobiega, tak jak już wspominałem, tym chorobom nieuleczalnym, więc warto ją stosować. No i zawarte w marchewce pektyny, czyli te naturalne pochodne błonnika pokarmowego, zmniejszają stężenie cholesterolu we krwi, dzięki czemu wykazują działanie przeciwmiażdżycowe. Jeżeli chodzi o związki, które występują, moi drodzy, w marchewce, to również posiadają bifidus, pobudza on wzrost dobrych bakterii i wspiera naturalną florę w jelitach. No i tutaj dodatkowo dzięki piciu właśnie soku marchewkowego wspiera się pracę układu trawiennego i chroni przed jakimiś tam drobnoustrojami. Jest to szczególnie ważne właśnie w przypadku dzieci i niemowląt. Dzięki regularnemu piciu soku z marchwi i jedzeniu jej przetworów u małych właśnie dzieci buduje się naturalna odporność, a jelita pracują prawidłowo. Zmniejsza się także ryzyko właśnie wystąpienia chorób na tle bakteryjnym i wirusowym. Sok z marchewki właśnie można podawać już bardzo małym dzieciom, nawet tym, które jeszcze są karmione piersią, ale powinniśmy wtedy wiedzieć, czy dziecko ma jakąś alergię, czy nie ma i nie przesadzać właśnie z ilością, aby skóra nie zrobiła się pomarańczowa. Jeżeli chodzi o marchewkę, to stosujemy również w takich schorzeniach jak zaburzenia trawienne u niemowląt i dzieci, niedożywienie i niedokrwistość, także no jest tego sporo. Spożycie marchewki, słuchajcie, sposobem na zdrowy i młody wygląd jak najbardziej. Tak jak wspominałem, prowitamina A, czyli ten beta-karoten. No i tutaj zapobiega właśnie, przyspiesza gojenie ran, podrażnienia, zapobiega podrażnieniom, a także zwalcza trądzik, no i pomaga w opalaniu, tak jak już wcześniej wspomniałem. Jeszcze fajne, ponieważ ekstrakty z marchwi często są wykorzystywane w kremach przeciwzmarszczkowych, także to też pochodna witaminy A, ten retinol, walczy z oznakami starzenia, dzięki temu redukuje zmarszczki i napina skórę. Jeżeli chodzi o domowe kosmetyki z marchewki, to również jakieś maseczki do twarzy i włosów. Wystarczy zblendować lub zgnieść widelcem właśnie, ugotować najlepiej bez krojenia i następnie zmieszać z jogurtem naturalnym lub maślanką i dodatkowymi składnikami, nałożyć na twarz na kilkanaście minut. Dzięki temu właśnie skóra odzyska jakiś tam właściwy koloryt, a drobne zmarszczki będą wygładzone, przynajmniej powinny być, więc tych właściwości jest naprawdę bardzo dużo. Co można zrobić z marchewki? Tutaj tak pokrótce, moi drodzy, jeżeli mamy sokowirówki, oczywiście bardzo dobre, smaczne soki, naturalne soki marchewkowe.
Można zmieszać z czymś oczywiście te soczki. Z marchewki można zrobić jakieś pyszne zupki. I tutaj zagotować wystarczy trochę ich ilość w bulionie z dodatkiem aromatycznych jakichś przypraw. Dodać, zblendować całość i udekorować natką pietruszki i pestkami dyni. Można dodawać do surówek, sałatek, sosów, więc widzicie bardzo dużo różnych właściwości i zastosowań, co posiada oczywiście magnez, potas, żelazo, wapń, fosfor, sód, cynk, o czym już wcześniej właśnie mówiłem, o tych witaminach. No i tutaj witamina C, witamina B, też bardzo pomocna. Jeżeli chodzi jeszcze, słuchajcie, o uprawę marchwi, to nasiona marchwi wysiewa się wprost do gruntu, do wyznaczonych uprzednio rzędów, do końca marca, od końca marca do czerwca. Wcześniej marchew właśnie można wysiewać pod niskimi osłonami lub w inspekcie tak zwanym i nasiona wysiewa się na głębokości 1 do 2 cm, tak mniej więcej w rzędach co 15-30 cm. Oczywiście to różne się przyjmuje tutaj wartości, nie musi być to koniecznie 30 cm, ale mniej więcej tyle to wynosi. I teraz jeżeli chodzi o rodzaje marchwi do uprawy w przydomowym ogrodzie i takie, które możecie znaleźć w sklepie do zakupu, to na przykład ambrozja, odmiana wczesna o krótkim 70-dniowym okresie wegetacji i tutaj często to spotyka się właśnie w uprawach amatorskich, korzenie w kształcie lekko stożkowym osiągają długość 23-28 cm, barwa korzenia intensywna, nawet czerwono-pomarańczowa. To są takie podstawowe, słuchajcie, które właśnie możemy spotkać gdzieś tam kupując na bazarach i tak dalej. Druga to jest marchew amsterdamska, odmiana wczesna, wytwarzająca korzenie walcowate, pomarańczowo-czerwone, dość krótkie, 12-16 cm, nadaje się do bezpośredniego spożycia, przechowywania lub przetwórstwa, można ją uprawiać w gruncie lub pod osłonami i odmiana plenna o bardzo słodkim smaku, siew od drugiej dekady marca do drugiej dekady kwietnia. Kolejna to jest, moi drodzy, marchew nantejska, odmiana średniowczesna, korzenie osiągają długość około 15 cm, kształt korzenia walcowaty, miąższ delikatny, kruchy, smaczny. Często ona właśnie występuje w różnych hurtowniach, słuchajcie, na sprzedaż i tutaj z opóźnionego siewu nadaje się do przechowywania, siew od marca do maja, pierwsze zbiory od lipca do października. Kolejna to jest Kinga, też dość popularna, odmiana marchwi wczesna, zalecana do bezpośredniego spożycia na przetwory i soki. Bardzo często właśnie soki marchewkowe, takie naturalne, mówię o sokach, a nie o napojach, tylko o sokach, to właśnie się stosuje tą odmianę. Kumuluje mało azotanów, dlatego jest szczególnie polecana dla dzieci. Korzeń jest jednolicie wybarwiony, intensywnie pomarańczowy, regularnie cylindryczny, długość 18-20 cm. Siew zalecany w pierwszej i drugiej dekadzie marca i długość okresu wegetacyjnego wynosi 105-110 dni. Kolejna to marchew tak zwana perfekcja, odmiana późna, korzenie barwy czerwono-pomarańczowej, osiągają długość do 19 cm i masę 250 g. Zbiory od sierpnia do października i nadają się do bezpośredniego spożycia i przechowywania zimowego.
Kolejna to marchew blanka, odmiana marchwi późna, przeznaczona do bezpośredniego spożycia oraz przechowywania. Jest dość plenna, dość odporna na niekorzystne czynniki, mało podatna na choroby, pękania i rozwidlane korzenie. Często jak mamy, słuchajcie, słaby grunt, to też tą marchew właśnie wysiewamy. Czas odsiewu do zbioru oscyluje w granicach 160 dni. Skórka i miąższ mają jednolitą pomarańczową barwę i długość korzenia wynosi 25-28 cm. Jeżeli chodzi o siew, no to mamy od marca do maja. Najważniejsze w uprawie marchwi jest właśnie dobre przygotowanie podłoża, potem dbanie o utrzymanie jakiejś umiarkowanej wilgotności podłoża i regularne odchwaszczanie. Pod wysiew wybieramy stanowisko nasłonecznione, ponieważ warzywa właśnie uprawiane w cieniu mają słabo wyrośnięte, zniekształcone i źle wybarwione korzenie. Warzywo to potrzebuje gleb lekkich, piaszczysto-gliniastych, żyznych, średnio wilgotnych i marchew właśnie powinniśmy uprawiać w drugim roku po pozostawieniu obornika, ponieważ roślina ta nie ma dużych wymagań w stosunku do temperatury. Tu możemy mieć od 15 do 20 stopni, przy temperaturze poniżej 10 zachodzi proces tak zwanej jaryzacji, czyli okres chłodu umożliwiający zakwitnięcie. Dodatkowo, co warto powiedzieć, podczas wzrostu marchew należy regularnie podlewać i odchwaszczać. W okresach suchych, jeżeli jest to możliwe, należy dostarczyć wodę, to jakby logiczne, tutaj musimy podlewać rośliny, aby nie doprowadzić do zbytniego wysuszenia ziemi. Zabieg ten stosowany powinniśmy stosować praktycznie tylko przy uprawach przydomowych, natomiast również należy pamiętać o spulchnięciu gleby między rzędami i w zależności od terminu siewu i odmiany marchew zbiera się od czerwca do października i do uprawy marchwi w ogrodzie wybiera się najczęściej stanowiska przewiewne, ponieważ wiatr utrudnia jakieś atakowanie roślin przez najgroźniejszego szkodnika marchwi, czyli połyśnicę marchwiance tak zwanej. Więc tak to wygląda, jak sadzić już powiedziałem. Tutaj wysiewa się nasiona na głębokości 1-2 cm w rzędach co 15-30. Nie jest to reguła, ale najczęściej właśnie tak to się robi. Jeżeli chodzi o kiełkowanie i zbiory, moi drodzy, no to tutaj po prawidłowym wysianiu właśnie nasion na pierwsze efekty musimy poczekać niecałe 2 tygodnie i wtedy to właśnie rozpoczyna się kiełkowanie marchwi. Przez pierwsze tygodnie jest ona bardzo wrażliwa na niedobory pokarmowe, szczególnie powodem zbyt dużym przyrostem ilości chwastów. Zbiory rozpoczynamy po około 3 miesiącach, w przypadku odmian wczesnych 4 miesiącach dla średnio wczesnych i 5 miesięcy dla średnio późnych, 6 miesięcy dla odmian późnych. Pierwsze warzywa możemy uzyskać już w czerwcu, a ostatnie zbiory nie powinny odbywać się później niż w drugiej dekadzie października. Jeżeli chodzi o wykop marchwi z ziemi, to przebiega najsprawniej przy wilgotnej glebie. Korzenie z łatwością właśnie dają się wtedy wyrwać bez uszkodzeń, no i jednocześnie nie są mocno ubrudzone ziemią. Suche i jednocześnie nie za bardzo wyschnięte warzywa mogą być przechowywane właśnie w odpowiednich warunkach. I tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o Te odpowiednie warunki to mogą być przechowywane nawet przez 10 miesięcy. Optymalne te parametry pomieszczenia do przetrzymywania naszych plonów to brak dostępu do słońca. To jest najważniejsze, żebyśmy, słuchajcie, tak przechowywali, nawet jeżeli kupujemy gdzieś ją w sklepie. Temperatura w granicach 1 stopnia, a względna wilgotność powietrza około 96%. Najlepiej służą właśnie do tego pomieszczenia gospodarcze lub piwnica. Jeżeli mamy gdzie schować, jeżeli mieszkamy w bloku, no to tutaj pojawia się lekki problem. Natomiast marchew wtedy kupujemy mniejszą ilość. Natomiast marchew, którą chce się długo przechowywać, należy zbierać w pierwszej połowie października. No i tutaj jaki rodzaj marchwi siać, to już mówiłem, ponieważ wybór odmian marchwi zwyczajnej, które można uprawiać w przydomowym ogrodzie, jest bardzo duży, ale nie tylko w przydomowym ogrodzie, nawet na dużych areałach. Poszczególne odmiany marchwi różnią się wyglądem, smakiem, plennością i odpornością na różne niekorzystne czynniki. Także jak widzicie, różne rodzaje marchwi mogą wyglądać podobnie, ale mogą zupełnie trochę inaczej smakować, dlatego warto próbować uprawy różnych odmian, jeżeli byście chcieli uprawiać. Co tutaj podsumowując, moi drodzy, co jest takie najważniejsze? No najważniejsze jest to, żebyśmy, słuchajcie, sprawdzali, skąd kupujemy dany towar, skąd kupujemy właśnie dane warzywa, żebyśmy wiedzieli, jak je przechowywać, żebyśmy cokolwiek na ich temat wiedzieli, nie musimy znać koniecznie rodzajów, natomiast zdawali sobie sprawę, jak to wygląda właśnie od podszewki, żeby nikt nas nie oszukał. Co do cen, to ceny się zmieniają bardzo, jeżeli chodzi o warzywa. Tutaj raz będzie ta marchew kosztowała 3 zł za kilogram, raz 5, raz 2. Różnie to wygląda w zależności jaką mamy porę roku, ale najczęściej zimą będą po prostu te warzywa siłą rzeczy droższe. Także to na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że tu pomogłem i konsumentom, i producentom, i hodowcom, że już teraz będziecie wiedzieli, jak wybierać. Oczywiście to też nie jest reguła, że jeżeli ta marchew wygląda tak jak ta marchew, to że ona jest niedobra, czy ona była pryskana, czy nie była. Bardzo ciężko jest to ocenić. Natomiast wiadomo, że słuchajcie, jeszcze kiedyś się przejdę, Wam pokażę, że są różne wielkości tej marchwi, ale to też nie ma za dużej różnicy. To na tyle. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do usłyszenia. Cześć.